Cześć dziewczyny, tu Oliwia, witam Was z powrotem na moim kanale w kolejnym odcinku, być może z nowej serii na temat projektantów luksusowych domów mody. Powiem Wam, że już od dłuższego czasu gdzieś tam myśl o takiej serii chodziła mi po głowie, ale w zasadzie nie wiedziałam do końca, z której strony chciałabym to ugryźć. Dlatego w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam dokładnie 10 fajnych, ciekawych faktów na temat domu mody Giorgio Armani, jak i samego projektanta. Jeśli będziecie zainteresowani kontynuacją tej serii, to koniecznie dawajcie znać w komentarzach, a ja zapraszam Was do oglądania. Słowem wstępu, pomysł na realizację tego konkretnego odcinka urodził mi się tuż po spotkaniu z make-up artist marki Giorgio Armani, czyli z Andrzejem Kawczyńskim, którego zresztą serdecznie pozdrawiam, ponieważ to dzięki niemu później po prostu byłam tak bardzo zajarana tym tematem. Andrzej opowiedział mi o tym, jak wygląda backstage, przygotowywanie modelek do pokazu, parę słów także na temat samego projektanta, którego miał okazję rzecz jasna poznać. I powiem Wam, że gdzieś tam otrzymywałam takie przesyłki PR-owe niekiedy z kosmetykami Giorgio Armani, ale powiem Wam, że nigdy nie zastanawiałam się tak naprawdę, co się za tym kryje, a kryje się za tym naprawdę przefascynująca filozofia, dlatego przechodzę już jak najszybciej do przekazania Wam takich ciekawych faktów. Dom mody Giorgio Armani powstał w 1975 roku i jego jedynym założycielem jest nikt inny jak sam Giorgio Armani, który zresztą do dziś pełni funkcję dyrektora kreatywnego marki, jest jej jednym, jedynym właścicielem. Dokładnie 6 lat później, czyli w 1981 roku, Armani otworzył swój pierwszy butik, taki store właśnie w Mediolanie z ekskluzywną marką i uczynił tym samym z Mediolanu stolicę mody, gdzie odbywają się kilka razy do roku pokazy mody, gdzie prezentują kolekcje topowi projektanci i dokładnie w ślad za nim poszli inni włoscy projektanci, którzy także otworzyli swoje butiki dokładnie w tym mieście. Armani w swojej ofercie ma naprawdę szeroką gamę produktów, począwszy od ubrań, przez dodatki typu obuwie, torebki, biżuteria, okulary przeciwsłoneczne, bielizna, czy właśnie kosmetyki, o których już wspomniałam. I generalnie pod Giorgio Armani kryje się kilka marek. Mamy tą linię produktów high-end, czyli bardzo drogich, luksusowych i ona nazywa się Giorgio Armani, ale także jest szyld Emporio Armani, który z pewnością kojarzycie i są to produkty typu ready to wear, czyli z takich tańszych linii i mamy tutaj m.in. Armani Jeans czy Armani Exchange. Oprócz tego mamy także linię Armani Beauty. Co do samych projektów prezentowanych na mediolańskim wybiegu przez Giorgio Armaniego, myślę, że tę jego kolekcję można określić tak naprawdę jednym słowem, czyli elegancja w czystej postaci. Tutaj może przywołam cytat Giorgio Armaniego.
Elegance doesn't being noticed, but being remembered, co oznacza, że elegancja nie powinna zostać tylko i wyłącznie zauważona, tylko zapamiętana. I tutaj może przejdę do zaprezentowania Wam kolekcji właśnie na ten sezon wiosna-lato 2019. Wśród konkretnych elementów mamy garnitury, komplety złożone przykładowo z cygaretek oraz kamizelki. Mamy także sukienki typu maxi, podkreśloną talię. Widać, że te wszystkie looki są w 100% perfekcyjne, wszystko idealnie ze sobą współgra. Wśród dodatków pojawiły się także transparentne akcenty, natomiast jeśli chodzi o kolory, mamy tutaj zdecydowanie wiodącą tendencję pojawiania się takich neutralnych odcieni, ale także tych, które gdzieś tam kojarzą się z morskimi klimatami, z wodą. Mamy turkus, w kolekcji pojawił się także róż, mamy taki przepiękny seledyn oraz elementy mieniące, połyskujące, nawet powiedziałabym holograficzne. Sprzedam Wam teraz rewelacyjną ciekawostkę, o której myślę, że nie wiedzieliście, a o której opowiedział mi sam Andrzej, czyli make-up artist marki. Słuchajcie, kosmetyki Giorgio Armani Cosmetics Beauty są prezentowane dokładnie w tym samym momencie po raz pierwszy, co kolekcje Giorgio Armaniego. Co więcej, są inspirowane projektami wybiegowymi, materiałami, które Giorgio Armani wybiera do stworzenia swoich projektów. To jest w ogóle coś niesamowitego i dam Wam tutaj taki przykład, czyli cienie Eye Tint nakładane na mokro z przepięknymi drobinkami. Zresztą mam dzisiaj jeden na swoich oczach. Mój makijaż w ogóle nawiązuje do takiej sylwetki idealnego makijażu, pod którym podpisuje się marka Giorgio Armani. Słuchajcie, te kolory znajdujące się w gamie produktów Eye Tint do powiek są dokładnymi odpowiednikami kolorów, które pojawiły się na wybiegu właśnie na sezon wiosna-lato 2019, czyli mamy tutaj beże, mamy srebro, mamy turkus, właśnie takie odcienie zieleni, ale także coś neutralnego. Kolejną ciekawostką jest to, że Giorgio Armani stworzył kolor nazywany greyish, czyli jest to taki kolor pośredni pomiędzy beżem a szarością i sam śmieje się z tego, że jest nazywany projektantem bez koloru właśnie przez stworzenie tego odcienia. Jest to odcień neutralny, który właśnie także nawiązuje do tej bazy, do jego kolekcji, ale także właśnie do gamy makijażu, w szczególności jeśli chodzi o podkłady i korektory. I tutaj nawiązując jeszcze do tej linii beauty, to marka wychodzi z założenia, że można ze sobą mieszać absolutnie wszystkie odcienie. Można mieszać ze sobą różne kosmetyki w celu uzyskania tego najbardziej pożądanego efektu i właśnie Giorgio Armani chce, Żeby te neutralne odcienie, takie spokojne, pogodne barwy były tłem dla wyrażenia siebie. Skoro już wspomniałam o podkładach, no to pokażę Wam podkład, którego w zasadzie używam na takie większe wyjścia. Jest to podkład Giorgio Armani Power Fabric, odcień 2. On jest bardzo, ale to bardzo mocno kryjący, dlatego stawiam na niego na jakieś takie, wiecie, większe wyjścia, gdy muszę mieć pewność, że moja skóra wygląda nieskazitelnie i przede wszystkim, że ten podkład będzie maksymalnie trwały. Jakiś czas temu bardzo głośno było o decyzji Giorgio Armaniego, który zakazał, po prostu zakazał chudym modelkom chodzenia w jego pokazach i tutaj widać, jak on definitywnie i stanowczo sprzeciwia się tej ciemnej stronie modelingu, czyli wychudzonym modelkom, które się głodzą, by wyglądać jak wieszaki na wybiegu, ponieważ wtedy wszystko na nich będzie wyglądało idealnie. Słuchajcie, w ogóle modowy świat odchodzi od tego idealnego wyglądu i wręcz pojawiają się po prostu kampanie, gdzie te modelki są puszyste, gdzie jest celulit, gdzie są rozstępy, niewyretuszowane zdjęcia, po prostu tak trzymać. Dokładnie 5 lat przed założeniem, powstaniem domu mody Giorgio Armani sam projektant wypuścił kolekcję kurtek bomberek w wersji skórzanej i słuchajcie, można powiedzieć, że to za jego sprawą te 3 lata temu tak namiętnie nosiliśmy te kurtki bomberki. Dajcie znać, kto nie miał. Ja miałam chyba ze 3. Giorgio Armani stwierdził, że gdyby nie był projektantem mody, to z pewnością zostałby producentem filmów, ale z takich ciekawostek właśnie on nie tylko projektuje kolekcje dla nas, dla ludzi, właśnie te i droższe, i tańsze, ale także kolekcje stworzył między innymi dla stewardess, dla policjantów, ale także projektował różne rzeczy, nie tylko ubrania. Był pierwszym projektantem, który zdecydował się na ekspansję nie tylko na zachodzie, czyli w Ameryce, ale przede wszystkim na wschodzie, konkretniej w Azji, w Chinach i oczywiście za nim poszli inni projektanci, więc można powiedzieć, że na wielu płaszczyznach był swego rodzaju pionierem. Lecimy dalej z faktami i ciekawostkami i tutaj chciałabym się zatrzymać przy punkcie wyrazistość, o której już też wspomniałam. Mówiłam, że te neutralne barwy według Giorgio Armaniego mają stanowić przepiękne tło, na bazie którego możemy zbudować taką swoją wyrazistość. I jeśli chodzi o samą markę, to tutaj dla niej bardzo ważny jest fokus na usta i chciałabym Wam przywołać produkty, konkretniej pomadki o matowym wykończeniu, niesamowicie komfortowe na ustach, linia Lip Maestro. Ja akurat na swoich ustach dzisiaj mam zaaplikowaną pomadkę w numerze 400. Jest niesamowicie komfortowa, dodatkowo ma, słuchajcie, ultra precyzyjny aplikator, dzięki któremu jesteśmy w stanie po prostu zrezygnować z konturówki. Gama odcieni jest po prostu przeszeroka, przeogromna, ale według mnie wszystkie są przepiękne i takie faktycznie do noszenia. Nie ma tutaj żadnych takich hardkorowych odcieni, ponieważ Giorgio Armani także twierdzi, że obowiązuje pewien dress code, który każda z nas powinna sobie ustanowić, które powinniśmy stosować I myślę, że te pomadki idealnie wpisują się właśnie w taką całą filozofię marki. Wykończenie pomadek jest także dość nieoczywiste, ponieważ mam tutaj mat, ale widoczny jest także delikatny połysk, a to właśnie za sprawą żelu, który nadaje tej pomadce takiej jakby trójwymiarowości, sprawia, że usta pomimo tego, że są matowe, to wyglądają na bardzo zdrowe, wyglądają naturalnie i świetliście. Jeśli miałabym Wam opisać idealny makijaż odzwierciedlający tą filozofię marki, jej przesłanie, to z pewnością byłaby to nieskazitelnie wyglądająca skóra, byłby wyrównany jej koloryt oraz charakteryzowałaby ją taka naturalna świetlistość, do tego oko, raczej w klasycznej wersji, ale z odrobiną błysku. Tutaj fajnie właśnie sprawdzają się te eye tinty z drobinkami, natomiast największy fokus byłby na ustach, czerwone usta, pomalowane w perfekcyjny sposób za pomocą precyzyjnego aplikatora, ponieważ perfekcja to jest także to, pod czym podpisuje się sam projektant. Nie mogłabym nie wspomnieć o moich ulubionych produktach marki Giorgio Armani, czyli o perfumach, które są chyba najtrwalszymi zapachami, jakie mam w swoim zbiorze. Obydwa są to perfumy Sì. Ten jest zapachem najnowszym, który otrzymałam akurat do testów i bardzo mi się spodobał. Natomiast moim zdecydowanym faworytem jest ten Passion i jak już zresztą <laughs> widzicie, zaopatrzyłam się we flakon wielkości 100 ml. Powinien mi starczyć na jakiś czas, ale nie ukrywam, że stosuję ten zapach zarówno na co dzień, jak i na wieczór. Dziewczyny, zachęcam Was, żebyście sobie tam, wiecie, pośmigały trochę po perfumerii, potestowały i gwarantuję Wam, że w tym czerwonym się po prostu zakochacie. Przejdę teraz do tej sfery kampanii marki Giorgio Armani i jak najbardziej projektant angażuje gwiazdy. Nie wiem, czy widzieliście reklamę w TV, tą najnowszą, właśnie w odniesieniu do perfum. Twarzą została Cate Blanchett, czyli bardzo znana aktorka. W reklamie przeważa, dominuje oczywiście czerwień, a ona sama wygląda po prostu genialnie. Pewnie gdzieś tam też zanotowaliście, że Cara była twarzą. Wydaje mi się, że tej tańszej kolekcji Ready to Wear marki Giorgio Armani, ale z takich ciekawostek, między innymi Shawn Mendes jakiś czas temu reklamował smartwatcha. Dziewczyny, to tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Zdaję sobie sprawę z tego, że tych faktów, ciekawostek na temat Giorgio Armaniego i samej marki, domu mody jest znacznie więcej, ponieważ gdy szperałam, to było ich mnóstwo. Celowo potraktowałam ten temat wybiórczo i wybrałam te, które to mnie wydały się tak naprawdę najciekawsze i wydaje mi się, że warto jest po prostu wiedzieć o tych faktach. Piszcie też w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć kontynuację tej serii, a jeśli tak, to jaki kolejny dom mody projektanta miałabym wziąć pod lupę. Może chcecie usłyszeć coś także o polskich projektantach, może o zagranicznych, może Gucci, może Yves Saint Laurent, może Dior. Piszcie w komentarzach, jestem bardzo ciekawa. Tymczasem żegnam się z Wami, dzięki za oglądanie. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na mój Instagram i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, pa pa!